Siemanko, witamy Was. Jestem Rafał.
Ja, Marcinek.
Dominik.
No i dzisiaj mamy unboxing Z Cube. To zaczynamy. Mamy tu cztery narzędzia zbrodni. Będziemy ją powoli napieprzać, aż się w końcu otworzy. Patrz, jak to się robi, lamusie.
Normalnie, otwórzcie.
No.
Jest połamiesz ten nóż.
Mamy. Yy, co tu jest? Steropian? A nie, jakaś... Jakieś gówno.
O, gąbka.
Gówno w gąbce.
O, piątki.
O Jezus, boję się, że tu będzie same gówno, bo paczka przyjdzie w trzech częściach, no i...
O, jest piątka.
O, moja też będzie.
O, Magiki!
Kurde!
Magiki!
Moja piątka.
No jak to nic mojego prawie, że dwójka w Shengshu.
O, Magiki!
E, moja piątka.
Y, jakieś stickery i lamusy.
O, moje wszystkie.
No nie pier...
Ej, dali sti...
Co to jest?
Dali stickery dodatkowe.
No jakie gówno, żadnej kostki dla mnie.
Do pokaż.
I podniecałem się cały dzień pustą paczką, nara.
To już tyle z tych. A i twoje śrubki. Tu mamy rachunek.
Jakaś lipna kostka.
Rozpakowany.
Właśnie, gdzie jest rachunek?
Tu jest w środku.
Ja pierniczę, co to jest?
Poka.
Jaki klekot. Dobra, otwieramy piątkę.
To jest całe zamówienie po chińsku.
Daj, daj, daj.
Czekaj. Um, tu trzeba zasłonić, tak. Całe zamówienie.
O ja pierniczę. Dobra, otwieram piątkę.
O, tyle tego wszystkiego było.
Cała tłusta.
Tak.
To moja stop.
Chyba to moja piątka.
To jest twoja.
To jest zostaw.
To dwójka moja, bo ja nie mam żadnej kostki, to to niech będzie moje.
Dobra.
Chociaż rusza się jak jakieś gówno, no nie no.
Ja mam moja piątka.
No to nie jest Shengshu.
Ale tłusta jest.
O, jest teraz Magic.
Tłusta strasznie.
Na szczęście mam stickery inne, to se zmienię, bo to są takie teksturowe, takie gówno.
O! Siła. Siła jest.
O, patrzcie, Magic. No. I ogólnie to mamy tu dwie piątki, dużo stickerów na Mirrora, krzyżak, czy co to tam jest, dwa jakieś te, te dla sokacza i dwójkę Shengshu, która jedną ścianką strasznie zamula, a trzy są strasznie poluzowane.
A tutaj są naklejki do Square'a.
I ogólnie mówiąc, to jakieś gówno, nie wiem w ogóle co to jest.
Naklejki do Square'a.
Ale zajebiście chodzi.
No bo wszystkie naklejki. Dobra, to zapraszamy do drugiej części, na reczko. No i to druga część jest. Tym razem nie ma Marcina, tylko jestem ja i no.
Dominik.
I może zaczniemy od moich kostek, będę je układać na prawej stronie. To jest Square, jakby co to, to już odpakowałem. Domyślacie się. Dałem głuchą wersja druga, jakaś podróba. Yy, to, to są torpedki z Diana. Yy, to jest ta Shengshu, co była wcześniej. Nie wiem, dlaczego to wylądowała. Yy, przez pewnie pomyłkę. To jest Z-Cube, jak się domyślam. Dwa sety do Diana Guhonga wersji drugiej. Yy, masakrycznie dużo woreczków, to są moje.
No i mm, to już są y, kostki kolegi. Tu jeszcze jest jedna moja, jest to Floppy Cube i zdarłem z niej naklejki.
Tutaj moje kostki. Pierwszą kostką będzie to Shengshu dwa na dwa. Do tego będzie Shengshu Wind. Floppy Cube. E, I woreczki. I w którymś tam woreczku są świecące się w ciemności podstawki.
No i teraz mniej więcej wam zaprezentuję kostki. Dobra, nie przedłużając, to jest y, ta podstawka do Square'a. Tu mamy Square'a i jest on dosyć dziwny, bo yy, no patrzcie sami, to się tak super rusza, nie? Wszystko fajnie. A jak chodzi o te ściany, to normalnie masakra. I co zauważyłem? Nie wiem, czy tak jest w każdym square'ze, ale tutaj mam zaślepkę i możliwość do regulacji mam tylko w tym miejscu i to jest naprawdę jakieś chore. No, a tak to square całkiem spoko. Mamy set naklejek do Diana Guhonga wersja druga. I tutaj się mogę trochę rozgadać, a więc nie wiem w ogóle, co to jest. Nie wiem, dlaczego on mi się tak porusza. O, widzicie sami. Nie będę tego nawet składać, jest to totalny shit. Y, tu mamy Lanlan jeden na trzy na trzy, czyli popularna floppy. Y, jest totalnie zjechana nożem, ale to nieważne. Y, zaraz nakleję na nią naklejki i zobaczcie, jak wygląda. I ostatnią kostką jest kostka z Cube, również firmy Lanlan, jak to widzicie po pudełku. Nie będę korzystać z tutoriali, zamierzam ją sam ułożyć. Udało mi się już to prawie raz, tylko były zamienione te trzy, czy tam dwa centry, chyba raczej trzy. No i to w sumie byłoby na tyle. Jeszcze mogę się pochwalić mirrorem, zmieniłem sobie naklejki, które unboxowałem w ostatnim, no w tym co było przed chwilą. O dobra, teraz mój kolega.
Teraz przedstawię swoje kostki. Pierwszą kostką będzie to kostka Floppy jeden na trzy na trzy. Kostka rusza mi się trochę lipnie, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Teraz przejdziemy do Shengshu dwa na dwa. Kostka rusza się o wiele, wiele lepiej niż u kolegi. Nie wiem dlaczego, ale on miał jakiś pechowy egzemplarz. Tak. Ma takie tutaj zadrapane naklejki. Teraz przejdźmy dalej. Shengshu Wind.
Tak, instrukcja. Kostka porusza się bardzo dobrze. Nie mam do nich żadnych zastrzeżeń. Bardzo przyjemnie się na nich układa i jestem zadowolony bardzo z tej kości. Może przejdźmy dalej. Dostałem też woreczki, tak jak mój kolega. A w woreczku mamy świecące się w ciemności podstawki.